Ja pierdolę, chyba trzeba dać unsuba, bo ostatnie filmiki to żenada. Upadliście, panowie. I świeczka, świeczka. Znicz. Ktoś poświęcił 15 sekund swojego życia, żeby wpisać nam taki komentarz.
Haters make me famous.
Nie powiedzą nikomu prosto w twarz, tylko przez internet siedzą w domu i sobie piszą.
To leszcze taki i tyle.
Dokładnie.
Inaczej beszt.
Masz hejterze.
Myślę sobie, że jest tak naprawdę dla mnie motywacją i tylko potwierdzeniem, że ścieżka, którą obrałem, jest właściwa i należy nadal to robić.
To jest coś takiego, że ludzie próbują się dowartościować, to nie jest przyjemne na pewno. Ludzie próbują udawać tego, kim nie są. W internecie wiadomo, każdy może być tym, kim chce.
Nie ma sensu przejmować się opinią innych, po prostu trzeba dążyć do swojego celu i nie pokazywać innym, że ma się jakąś słabość.
It's the opposite of love.
Hejt jest frustracją ludzi, którzy się nudzą.
Ludzi poznaje się nie po tym, co mówią i nie po tym, jak wyglądają, tylko po tym, co robią. I co nie robią nie dla siebie, ale dla innych.
Zniesławienie kogoś.
No to, że ktoś ma niezdrowe myśli, prawdopodobnie, wiesz, ja też je mam, umiem jakoś je tłumić, raczej, wiesz, nie siadam i nie wylewam gdzieś tam, mam jakieś inne miejsca, gdzie, nie wiem, pójdę sobie na moks, wytrzepię worek, prawda, na tym boksie.
Według mnie typowym przykładem hejtera w gruncie rzeczy jest patriota, dresy, którzy nienawidzą po prostu wszystkich. Właściwie to nie wiadomo za co, bo nikt nikomu nic nie robi. Dlatego
prywatnie potrzebujemy więcej miłości, ale politycznie niektórzy powinni odzyskać swoje prawo do nienawiści, które im zostało zabrane.
Hejt jest po prostu bez sensu.
Pod zdjęciami moich koleżanek, które znam prywatnie i które są dla mnie bardzo dużym autorytetem i są dla mnie cudownymi osobami, po prostu zostawały od razu zhejtowane za to, że na przykład nie mają takiej torebki ani innej, że nie mają iPhone'a.
Hejt? Bezpodstawne besztanie kogoś z błotem, nie mając pojęcia, wyobrażenia o mówienie jakichś swoich racji z dupy.
Hejterze, strzeż się, ty też możesz być wyhejtowany.